Hej, siemaneczko widzowie, z tej strony Rajn i to w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj gram Bed Warsy, ale jeśli zginę, to mój texturepack staje się coraz gorszy. Ogólnie moim zdaniem odcinek wyszedł nawet spoko. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę plus subika, bo lecimy po 100 subskrypcji i napiszcie w komentarzu, jaki byście chcieli następny odcinek, albo z kim bym miał go nagrać. Ja już nie będę przedłużał i widzimy się na arence. Dobra, więc my już jesteśmy na arence i pierwszą zaczynamy texture packu 256 Azure. Dobra, więc tego szybko kupuję sobie itemki. Nie, ten ogólnie texture pack jest nawet spoko. No to najlepszy bym go nie dał. Choć na 256 zip to nawet spoko. Dobra, lecimy. A myślisz, że chłop umie nether clutcha? To coś tak nie myśli chyba. Bo chłop mnie rozklepał, nie wiem, zarąbiście. Dobra, zginąłem i muszę zmienić teraz texture packa. Dobra, ja już zmieniłem texture packa i ogólnie jesteśmy na 60, jakie 60, 120 zip texture pack Sasake. O, chłop bije. Oj, ale chłop ma chyba cheaty, czy co? Ja on tak uderzę. I ogólnie znowu muszę zmienić texture packa. Chłop nie umie grać bez cheatów. Lecimy do bota. Niszczyć beda i zobaczymy, jak on się będzie zachowywał. Nie będzie miał beda. A i oczywiście... Aha. Dobra. Zmieniam texture packa. Dobra, więc jestem na następnym texture packu. Azure 64 zip. Dobra, szybko to kupujemy itemki. Ej, nie, no ładny jest ten texture pack. Szczerze mi się podoba. Dobra, zbieramy sobie diamenty i pójdziemy sobie kupić jakieś ulepszenia. Ja już myślałam, że wpadnę do Voida XD. A przy okazji pójdziemy sobie rozklepać delikwenta zielonego. Szykuj się zielony na wpierdziel stulecia.
Aha, dobra. On sobie kupił żelazny set, ale bot. Dobra, to widzimy się na następnej arence i na następnym teksturpaku. Dobra, więc jesteśmy na arence i na kolejnym teksturpaku. Kolejny teksturpak to jest teksturpak Jade. Dobra, tutaj idziemy teraz tego delikwenta rozklepać. Dobra, niszczymy pomarańczowemu łóżko i uciekamy. Mamy się i będziemy go klepać teraz. No niech on wyjdzie. Łatwo z nim. Ale bocik. Dobra, robimy moonwalka. O, wyszedł. Teraz go bridge. No, już trochę gorzej wyszedł. Ale się nic nie dzieje. Lecimy na spokojnie. Dobra, podjedziemy sobie pana różowego. Bo pewnie tutaj rzuca fireballkami. No, niemiło. A ja mam teraz jedną fireballka. Nie no, łatwo z nim. Dobra, lecimy teraz na pana delikwenta białego. Choć mam mało bardzo HP. Dlatego ciężko mi go będzie dojechać. Dobra, to może zamiast białego polecimy sobie na czerwonego. Dobra, więc teraz szybko. Aha, dobra. Zginęliśmy. Straciłem łóżko. Idealnie dostałem laga i wpadłem, a na szczęście czerwonym też zniszczyłem łóżko. Kto mi zniszczył łóżko? Dobra, biały. Biały, żeby ci stara poszła pod ziemię. Dobra, widzimy się na następnej arence z następnym teksturpakiem. Dobra, więc jesteśmy na następnej arence z kolejnym teksturpakiem. 16-zipowym. Poprzednio zapomniałam powiedzieć, że tamten był to 13, 32, 32 zipowy, a ten będzie 16 zipowy. Szybki bed. Dobra, budujemy się do chłopa. A, wpadliśmy, dobra. Następny teksturpak. No oczywiście udało mi się znaleźć teksturpaka 8-zipowego, który się nazywa Saki.
No. Więc teraz jeśli zginę, to ogólnie przegrywam challenge. Dobra, różowy, szykuj się na wpierdziel stulecie. Dobra, jeszcze kręcenie szybkie. PogChamp. Dobra, udało mi się tutaj uciec przed różowym. Jeszcze mu beda. Dobra, zabiliśmy różowego. Dobra, kupiliśmy sobie właśnie itemki. No, chyba żelazny miecz plus fireball plus tulsy i dwa staki wełny powinny wystarczyć. Ja szczerze nie będę ryzykował teraz. Chcę się budować jakoś. No właśnie. Kupię sobie najlepiej diamentową zbroję, bo jeśli zginę, no to odcinek się kończy, więc dla mnie będzie lepiej, dla was nie. Więc no będę jak najdłużej grał i spróbował jeszcze wygrać tę arenkę. Kupimy sobie jakieś jeszcze ulepszenie. O nie. Tu jest zielony, fuck. No i od razu ten byczek leci tu, dobra. Kupimy sobie Invisa plus refy. Dobra, dobra. Spełna. Prota żadnego nie mamy, fuck. Dobra, ta zbrojka nas ochroniła przed zabiciem. W ogóle zenchantowany chłop, więc ciężko będzie nam go pokonać. Ale jakoś tam damy radę. Dobra, więc już ręki zakupujemy. Mamy niewidkę, więc to jest plus. Lepiej cały czas na refilku. Jeśli chłop mi teraz walnie z fajerki, to jest po prostu nubem. Dobra, więc my lecimy podjechać kolega złotego. No zielony nie żyje, pokczem. O kurde, dobrze to byłem 8. Nie. Jak on mnie zabił? Przecież mu szybciej walnąłem. Ha, dobra, chłop jest jakiś głupi albo opętany. Ale chłop się poci, kurde, w tą gierkę. O, widać, że za chwilę go złoty zepcha. No i zepchał. Ale jak chłop mógł mnie zabić? No nie, nie wierzę w to. Ale dobra, ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, eczko, yo!